Hej, witam wszystkich dzisiaj serdecznie. Dzisiaj to jest ostatni odcinek serii WRC. Z tego względu chciałbym was poinformować, że to chciałem... No niestety, tak się jak się stało, tak się stało. Gdzieś mi save się zepsuł. Nie mogę save'a odzyskać ani nic, więc postanowiłem, że to jest taki króciutki odcinek, zakończenie już tej serii WRC u mnie na kanale w ogóle, bo od nowa nie mogę zaczynać. Zobaczcie sami, już nie mogę dalej grać. Muszę to przejść, tak? Teraz, aktualnie. Muszę jechać od nowa, widzicie? Wszystko od nowa. I tak jak mówię, to jest ostatni taki odcineczek. Króciutki będzie. Ja wam pokażę akademię. Przejedziemy sobie jakąś trasę z akademii. Taki, żeby zakończyć to normalnie. Tak jak mówię, niestety to się tak stało, jak się stało. Nie wiem dlaczego dzisiaj chciałem nagrywać i niestety poszło. Taka niemiła niespodzianka do mnie przyszła, że save'u nie ma.
In right 4.
Albo ja go usunąć nie usunąłem.
Hairpin right.
Nie mogę odzyskać w ogóle. Nie wiem, gdzie jest. Jak znajdę może save. Bo nie wiem nawet, gdzie się to zapisuje.
150.
Bo nie ma ani w tym, ani w tym, nie ma ani w dokumentach, ani nigdzie.
Left 3, barrier outside.
Myślałem, że będzie, a niestety nie ma. No trudno, no co zrobić. Tak to już jest z grami. Tak samo ostatnio miałem taki problem z Titanfall 1. Nie, z dwójką właśnie, z Titanfall 2, gdzie niestety
Ready? Go!
no niestety też przyszedłem, nie zapisałem i na drugi dzień chciałem nagrywać i niestety nie było save'u.
Left 3 in bottleneck. Right 4. Left 6 in right 6. Left 4. Right 3 in left 3.
Trzeba było grać od nowa.
Left 4. Right 3. Left 2 long.
Right 3, long. Left 3.
Jak mi się uda odzyskać, to może wrócimy do tej gry jeszcze, dokończymy całą karierę wtedy. Ale to mówię, muszę nad tym poczekać, popatrzeć. No i tyle, no co zrobić. <clears throat> Muszę zobaczyć, gdzie ten jest. O! Albo wrócę, albo nie, ale to już jest zakończenie. Nie, nie, jedno finish i kropka. Save mi się zrąbał, nie wiem gdzie go mam. Zakończamy tą serię. Dziękuję, do widzenia. <laughs> No nie no, do widzenia to nie. Zakończamy tą serię. Tyle. Czy będzie jeszcze jakiś WRC na przykład? Tak, będzie jeszcze jakiś WRC. Może dwójkę, jak mi się uda dostać dwójkę WRC, to kupię ten. Wezmę dwójkę. Następna rzecz jest taka informacja, będą gry dalej. <laughs> Ja tylko tą serię zamykam WRC. Będą gry inne, dalej kontynuacja nagrywania oraz. Więc na pewno będzie. I co jeszcze? No i to troszkę można powiedzieć, że jakby było na tyle, nie? Aha, będą kontynuacje starych gier, które ja nagrywałem wcześniej, czyli pierwsze moje nagrywki też z samochodówek. Będzie kontynuacja oraz i gry nie tylko samochodowe, ale także inne. W tym miesiącu zaczynają się nowe serie, nowa seria gier, którą będę nagrywał. Tak, będę nagrywał, bo to będzie nagrywane, nie będzie tego na live'ie. To będzie nowa seria gier do nagrywania. I to nie będą nie tylko samochodówki, ale też jakaś sportowa gierka, taka, żeby było może się, żebyście mogli oglądać. Dawno chciałem pograć taką jedną pewną grę. Ona dopiero w tym miesiącu wychodzi. I będę nagrywał. Będę przechodził karierę. No szkoda, że się to tak popsuło, jak się popsuło.
Left 6, 60, hairpin left.
No dobra, to ja będę kończył ten odcineczek. To jest ostatni odcinek serii WRC. Niestety. Ja będę się odmeldowywał. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Za coś innego. I czekajcie na inne filmiki u mnie na kanale. Więc ja się odmeldowuję. Zakończam grę na amen. Więc pa pa!